Jesteśmy właśnie na drodze do Mont Saint Michel. Zajmie nam to jeszcze około godziny i powinniśmy niedługo dotrzeć na przepiękne wzgórze i będziemy zwiedzać tam klasztor. W tym momencie jesteśmy na polnych drogach. Jest sielanka, świeci słońce, pola kukurydzy dookoła i ptaszki ćwierkające. Jest pięknie. Wsiadamy dalej na rowery i jedziemy.
On est si seul dans ce monde et l'on s'y sent si paumé parfois que si d'aventure une blonde, une brune vient à vous
Ou une rouquette
W dali widzimy już górę Mont Saint Michel. Jesteśmy już bardzo bliziutko.
C'est la folie. Tout le monde est beau, tout le monde est moi, et moi je me dis ça, ça c'est la vie. Et à tout prendre, bah j'en prendrais bien pour quelques mois, moi. Oui. On est si pauvre au bout du compte, lorsque l'on fait la somme des joies. Du fond du cœur, y a tout qui remonte. On aimerait bien se rembourser, mais voilà, oui mais voilà, l'économie. Tu t'y investis, elle t'épargnera pas le CAC 40 et toutes ces conneries. Et les stock options, tiens, et y a pas de valeur indexée sur les progrès du sida, non?
Zboczyliśmy nieco z trasy. Po naszej lewej stronie biegnie główna droga dojazdowa do wzgórza Mont Saint Michel i z daleka mogliśmy zobaczyć, że stoi tam mnóstwo autokarów. To miejsce co roku odwiedzają tłumy turystów. Klasztor znajduje się na światowej liście UNESCO, więc nic dziwnego, że takie tłumy tutaj przychodzą oglądać to wspaniałe miejsce. My teraz słuchamy, jak trawa rośnie. <laughs> Jest przepięknie, cichutko, siedzimy sobie w gąszczu trawy, a za nami wznosi się wspaniałe wzgórze. Mam nadzieję, że dojdziemy tędy do naszego celu. Myślę, że nic nam nie przeszkodzi. Co prawda jesteśmy poza jakąś drogą wyznaczoną, ale idziemy prosto w kierunku wzgórza, więc zaraz pewnie tam będziemy. I wszystko wskazuje na to, że nie będziemy żałować tej wyprawy, bo jest przepięknie. Już sam widok stąd jest naprawdę zapierający dech w piersiach. Wzgórze rysuje się wspaniale na tle, co prawda nieco szarego nieba, ale to może dodaje mu jeszcze trochę więcej uroku. Dookoła są same pola, a w oddali za wzgórzem jest ocean.
Sur un une fille qui pleure, j'ai pas envie de perdre une seconde à faire semblant, ne serait-ce qu'une demi-heure.
Przepięknie wznosi się ten klasztor na samym szczycie.
Ouais, moi je veux que ça bouge. On est bien con quand on y pense. Nos petites maisons, nos petites vacances, notre compassion pour la souffrance. On est des cons quand on y pense. On est bien con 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 quand on y pense.
Doszliśmy do końca. A na końcu okazało się, że nie da się przejść. Cała wyspa otoczona jest wodą. Istnieje tylko jeden dojazd. Ten, po którym pięknie dostają się tam wszystkie samochodziki i te tysiące autobusów, które stoją pod szczytem. A my przedostaliśmy się przez łąkę, która wcale nie wygląda tak, jak wygląda stąd. Jest usiana kanałami, skrzętnie schowanymi za kępkami traw. Trzeba było nieraz przechodzić przez te kanały wypełnione gliną, błotkiem, czasem nawet wodą. Ale warto było. Idziemy teraz już do głównej drogi, żeby się w końcu dostać do klasztoru na górze Mont Saint Michel. No i mam nadzieję, że bez większych problemów teraz już się tam dostaniemy.
On est si seul dans ce monde et l'on s'y sent si paumé parfois que si d'aventure une blonde.